Współczesny futbol nie zaoferował nam niczego lepszego niż wygasająca właśnie rywalizacja pomiędzy Leo Messim a Cristiano Ronaldo. Wielu chciało usiąść przy jednym stole, ale nikt nie dostawał zaproszenia. Aż tu nagle przyszedł Robert Lewandowski i powiedział: mały, przesuń się, piękniś na bok, i usiadł na samym środku. Pojedli, popili, to wypierdalać. To takie w stylu Zlatana, z tą różnicą, że Zlatan nigdy nie dał rady. Zapraszam na moje stanowisko. Być na podium takiego plebiscytu obok Leo Messiego i Cristiano Ronaldo to jest wielka sprawa. Być na najwyższym miejscu tego podium jeszcze większa, ale doprowadzić do sytuacji, w której można zapytać, co właściwie Messi i Ronaldo tam robią obok Lewandowskiego, przecież nie zasłużyli, no to już jest kosmos. Zwycięstwo Roberta Lewandowskiego było niekwestionowane i absolutne. W roku dwa tysiące dwudziestym nasz rodak był absolutnym hegemonem futbolu. Nie tak dawno trafiłem na rozważania, kto powinien zostać sportowcem roku w Polsce. Trudno nie lubić i nie cenić Igi Świątek, natomiast e, trudno się nie łapać za głowę, gdy ktoś uważa, a takich osób nie brakuje, że to właśnie polska tenisistka powinna zwyciężyć w plebiscycie przeglądu sportowego. Otóż ja uważam, że Robert Lewandowski jest mocnym kandydatem na sportowca roku na świecie, na całym świecie, bez podziału na dyscypliny. On nie wygrał jednego turnieju. On rozwalcował najpopularniejszą dyscyplinę na świecie. On przejechał walcem po całej tej dyscyplinie, po wszystkich swoich rywalach, a potem wrzucił bieg wsteczny i przejechał jeszcze raz. Niesamowite jest to, że Robert Lewandowski został najlepszym piłkarzem świata bez łatki złotego dziecka, bez opinii wielkiego talentu. On to, tego dokonał systematyczną, żmudną pracą. Wydaje mi się, że, ba, wydaje mi się, jestem pewny, że żaden piłkarz Znicza Pruszków, grając e, razem z nim właśnie w Zniczu, nie pomyślał, gram z przyszłym najlepszym piłkarzem świata. Nie pomyślał tak żaden z piłkarzy Lecha Poznań. Nie pomyślał tak nawet żaden z piłkarzy Borussii Dortmund. Nie pomyśleli tak nawet trenerzy. A jednak to się dokonało. Kiedy kibice oglądali młodych Messiego, Ronaldo, Neymara, Mbappé, no to wszyscy byli pewni, oto są ludzie, którzy napiszą historię tego sportu. Ale znajdźcie mi jeden komentarz, jeden komentarz w internecie kibica Lecha Poznań sprzed lat, który napisał: ten chłopak będzie najlepszym piłkarzem świata. Nie znajdziecie, a ja proszę tylko o jeden komentarz. O Haalandzie dzisiaj macie takich komentarzy milion, ludzie go widzą na szczycie tej dyscypliny przez kolejną dekadę. Tymczasem jest całkiem możliwe, że Haaland Nigdy nie osiągnie poziomu, jaki w dwa tysiące dwudziestym roku osiągnął Robert Lewandowski, bo to jest poziom, który osiągało na przestrzeni ostatnich kilku dekad naprawdę bardzo, bardzo niewielu. I to nie o to chodzi, że ludzie się mylili, ludzie czegoś nie dostrzegali, że trenerzy Lewandowskiego się mylili, bo nie opowiadali o nim jako, go, jako człowieku, który po prostu zdominuje ten sport. Nie, po prostu Lewandowski kiedyś, a Lewandowski dziś to są dwaj zupełnie inni piłkarze. Gdyby to był futbol manager, to bym powiedział, że lat temu dwanaście Robert Lewandowski miał dużo not typu dziesięć, jedenaście, dwanaście, potem w Borussii dużo, dużo trzynastek, czternastek, aż nagle doszedł do momentu, że tam wszędzie są prawie same dwudziestki. Kończenie akcji dwadzieścia, siła dwadzieścia, kondycja dwadzieścia, podejmowanie decyzji dwadzieścia, podania dwadzieścia i tak dalej, i tak dalej. Najpierw pracujesz na nazwisko, potem nazwisko pracuje na ciebie. Dokładnie ta zasada pozwoliła znaleźć się w trójce wyróżnionych Messiemu i Ronaldo. Oczywiście to są wciąż wielcy piłkarze, ale rok dwa tysiące dwudziesty był dla nich najgorszy od dawna i to był chyba pierwszy rok, w którym oni zeszli do poziomu świetnych, ale jednak zwykłych piłkarzy. Dość powiedzieć, że Ronaldo w dwa tysiące dwudziestym roku zmarnował trzy rzuty karne, a Leo Messi tylko dwa razy trafił zza pola karnego. Mało tego, Leo Messi przy dokładnie tej samej liczbie asyst, czyli osiemnastu, strzelił dwa razy mniej goli niż rok wcześniej, bo strzelił ich dwadzieścia pięć, a rok wcześniej pięćdziesiąt. Można całkiem na poważnie zastanawiać się, czy bardziej na wyróżnienie od tej magicznej dwójki nie zasłużyli tacy piłkarze jak Serge Gnabry czy Joshua Kimmich, których w ogóle nie ma w pierwszej dziesiątce. Przecież jeszcze możemy mówić o De Bruyne, Neymarze i tak dalej. Przed finałem Ligi Mistrzów dyskutowaliśmy, czy to nie jest czasem mecz o złotą piłkę, czy Neymar nie wykradnie na ostatniej prostej tej złotej piłki Lewandowskiemu. Nie wykradł, zresztą może dlatego, że złotej piłki nie było. No w każdym razie nie rozmawialiśmy wtedy o Messi i Ronaldo. Oni się pojawili teraz, gdy przyszło do e, głosowania. Ale może to i dobrze. Nie czepiajmy się tego. Może to i dobrze. Może to większy prestiż wygrać z Ronaldo i Messim niż wygrać z Gnabrym i Kimmichem. Może Lewandowski przeszedł do historii jako ten piłkarz, który przełamał tą wieloletnią domin- dominację tej fantastycznej, wielkiej dwójki. A teraz zupełnie spontaniczne i niemalże niezauważalne dla nieprawnego widza lokowanie produktów w stanowisku, bo mamy znowu sponsora, znowu jest to firma Militaria kropka p l i muszę powiedzieć, że gdyby Leo Messi był narzędziem, to byłby takim multitoolem, i który po prostu umie na boisku zrobić wszystko. Jak trzeba wyjąć śrubokręt i coś dokręcić, to też wyjmie. Jak trzeba wyjąć nożyczki, to wyjmie. Jak trzeba wyjąć piłę i przepiłować nogę obrońcy, to również to zrobi. Natomiast Robert Lewandowski, Robert Lewandowski przez lata był, hmm, można powiedzieć, Ostrzem. Robert Lewandowski przez lata był piłkarzem, który po prostu mógł zrobić przeciwnikowi krzywdę, mógł go ukuć. Dzisiaj Robert Lewandowski jest właśnie takim multitoolem, rozwinął się niesamowicie, stał się piłkarzem, który, który po prostu może zrobić wszystko. To nie jest tylko tak, że ja Wam pokazuję to e, fantastyczne urządzonko, ono jest do wygrania. Ma taką specjalną grawerkę, kanał sportowy. Zobaczcie sami. Ktoś, kto zostawi komentarz z największą liczbą lajków pod tym filmikiem, dostanie ten właśnie przyrząd ode mnie, więc postarajcie się, napiszcie coś fajnego. Ja już bardzo dziękuję za dzisiejsze stanowisko i kłaniam się nisko.